W tym zadaniu mamy wykonać następujące działania, czyli zobaczcie, tutaj mamy logarytmy o tych samych podstawach, bo tu mamy dwójkę, tu także. Mamy dodawanie, czyli możemy sobie zapisać logarytm o podstawie 2 z 1 razy 16, czyli 1 razy 16 to oczywiście 16, no i musimy sobie ten logarytm obliczyć. Czyli zapiszmy, że 2 do x równa się 16. 16 to będzie 2 do potęgi czwartej, czyli x równa się 4 i to będzie nasze rozwiązanie. Uwaga na podpunkt B, no bo tutaj zwróćcie uwagę, że mamy logarytmy o różnych podstawach. Tu mamy trójkę i tu mamy czwórkę, czyli to oznacza, że oddzielnie musimy sobie wyznaczyć ten logarytm, oddzielnie ten, a następnie te otrzymane wyniki od siebie odjąć. Czyli tu zapiszemy, że mamy 3 do x równa się 27, a 27 to będzie 3 do potęgi trzeciej, czyli x jest równy 3. Czyli zapiszmy sobie trójkę. Teraz ten logarytm. Mamy 4 do potęgi 4 do x, tak, równa się 1, czyli 1 to będzie 4 do potęgi zerowej, czyli x jest równy 0. A więc tutaj podstawimy sobie 0, no i 3 odjąć 0 da nam 3. Podpunkt C. Tutaj mamy logarytmy o tych samych podstawach. Mamy odejmowanie, czyli zapiszemy sobie logarytm o podstawie 4 z 4 przez 64. Gdy mamy odejmowanie, to zamieniamy to sobie na dzielenie. Czyli można oczywiście licznik i mianownik tego ułamka skrócić przez 4 i otrzymamy 1/16. I to musimy policzyć, czyli 4 do potęgi x równa się 1/16. Ta 1/16 jest tutaj podniesiona do pierwszej potęgi, czyli jeżeli chcemy otrzymać 16 pierwszych, czyli 16, to tutaj sobie dostawimy minus, czyli mamy minus pierwszą. 16 to będzie 4 do kwadratu, czyli mamy 4 do x równa się 4 do potęgi drugiej i do minus pierwszej, czyli 4 do x to będzie 4 do minus drugiej, tak? 2 razy minus 1 to minus 2. Mamy już tutaj te same podstawy, czyli x wynosi minus 2. No i przykład z podpunktu D. Mamy też logarytmy o tych samych podstawach, czyli zapiszmy, że mamy tak, logarytm o podstawie 5 ze 125 podzielić przez 1 piątą.
No to jeżeli dzielimy, to mnożymy sobie przez odwrotność, czyli mamy logarytm o podstawie 5 ze 125 razy 5 pierwszych, czyli razy 5. No to licząc dalej, 125 razy 5 to będzie 625. No i to musimy wyznaczyć, czyli zapiszmy, że 5 do x równa się 625. 625 to 5 do potęgi czwartej, czyli x wynosi 4. No i to będzie nasze rozwiązanie. Spójrzmy na podpunkt E. Tutaj mamy logarytmy o różnych podstawach, ponieważ tu mamy 3, tutaj mamy 1 trzecią, czyli no nie możemy wykorzystać tego wzoru, tak, na odejmowanie logarytmów o tych samych podstawach, czyli najpierw wyznaczmy sobie oddzielnie ten logarytm, następnie ten, a później wyniki odejmiemy. Czyli tutaj zapiszemy, że 3 do potęgi x równe jest 1 dziewiątej, czyli tutaj 1 dziewiąta jest podniesiona do potęgi pierwszej, a więc żeby otrzymać 9, czyli 9 pierwszych, dostawimy sobie minus do wykładnika, czyli mamy 9 do minus pierwszej. 9 do minus pierwszej to będzie 1 dziewiąta. Następnie 9 możemy zapisać jako 3 do potęgi drugiej, jeszcze do minus pierwszej, a 2 razy minus 1 to będzie minus 2, czyli mamy 3 do minus drugiej, no i tyle będzie równy nasz x. Czyli tu sobie zapiszmy. Następnie tutaj mamy tak, 1 trzecią do potęgi x i jest to równe 3, czyli 3 pierwsze można zapisać. No i teraz chcemy sobie 1 trzecią zamienić na trójkę, czyli chcemy odwrócić to, co mamy w podstawie, a więc dołożymy sobie minus do wykładnika. Czyli mamy 3 pierwsze, a więc 3 do minus x równa się 3 do potęgi pierwszej. Mamy te same podstawy, czyli możemy zapisać, że minus x to będzie 1, ale my nie chcemy minus x, tylko sam x, a więc obie strony podzielmy przez minus 1, czyli x to minus 1. No i to sobie wpiszmy tutaj. A więc możemy teraz odjąć, czyli mamy tak, minus 2 odjąć minus 1, czyli minus 2 plus 1, a jest to równe minus 1. No i przykład ostatni w tym zadaniu. Tutaj także mamy, zauważcie, logarytmy o różnych podstawach, czyli musimy to sobie oddzielnie policzyć. Najpierw ten pierwszy, czyli 4 do potęgi x równa się 2.
Czyli czwórkę możemy zamienić na dwójkę, bo to będzie 2 do kwadratu i jeszcze do x, a tutaj dwójka jest podniesiona do pierwszej potęgi. 2 razy x to będzie 2x, a tutaj mamy 2 do pierwszej potęgi. Mamy te same podstawy, czyli przyrównajmy wykładniki. 2x równa się 1, tak, ten wykładnik równa się temu. No i żeby wyznaczyć x, obie strony dzielimy przez 2, czyli x to 1 druga. No i to możemy sobie tutaj podstawić. No i to samo zróbmy z tym drugim logarytmem, czyli zapiszemy, że 9 do x równa się 3. 9 to będzie 3 do kwadratu i jeszcze do x, a trójka jest podniesiona do pierwszej potęgi. Czyli tu mamy 3 do 2 razy x do 2x równa się 3 do pierwszej. Mamy już te same podstawy, czyli przyrównujemy wykładniki, a więc 2x równa się 1. Chcemy wyznaczyć x, czyli obie strony dzielimy przez 2, a więc x to będzie 1 druga. Czyli tu też sobie wpiszmy. A więc mamy tak, 1 druga, dodać 1 druga, a jest to równe 1.